Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Szymon Pękala z kanału Szymon Mówi nagrał materiał Ksiądz Bańka versus Internet. Jest to dobra okazja do tego, żeby dwa słowa powiedzieć o dramie wokół obowiązku małżeńskiego. Zapraszam. Szymonowi należy oddać sprawiedliwość. Jest pierwszym internetowym twórcą, który relacjonując moje słowa, nie przekręcił ich, nie nadinterpretował i nie kłamał na ich temat, w odróżnieniu od wielu również znanych internetowych twórców, którzy faktycznie tych czynności się dopuszczali. Na początku puszczę dwa shorty, które nagrałem na ten temat, dlatego że one streszczają w minutę każdy, to są dwa shorty. W te dwie minuty streszcz, streściłem to, co najważniejsze, one są bardzo takie doprecyzowane i skondensowane, więc dla przypomnienia je tutaj pokażę. Mąż niech oddaje powinność żonie, a żona mężowi, pisze święty Paweł w swoim liście do Koryntian. Małżonkowie nie mogą odmówić sobie współżycia małżeńskiego, chyba że mają jakiś konkretny ku temu powód. Jeśli ktoś to dzisiaj miesza z jakąś akceptacją przemocy małżeńskiej, to zastanawiam się, czy rozumie wypowiadane słowa. Oczywiście żadnej akceptacji przemocy w tym nie ma. Nawet jeśli małżonek nie wyraża zgody na współżycie w sposób zupełnie nieuzasadniony, bez żadnego powodu, nawet w takiej sytuacji oczywiście druga strona nie ma prawa, żeby przemocą do tej zgody zmusić. Co więcej, przemoc, jak jakiekolwiek inne patologiczne traktowanie współmałżonka jest właśnie między innymi takim powodem, żeby tego współżycia odmówić. Jeśli ktoś miesza te dwie rzeczy, to obawiam się, że nie tylko po prostu mówi nieprawdę, ale z premedytacją mówi kłamliwie. W dramie wokół obowiązku małżeńskiego pojawiła się jeszcze jedna zadziwiająca myśl, mianowicie utożsamienie obowiązku z przemocą psychiczną. To nie jest tak, że jak ja podpisuję jakąś umowę, która zobowiązuje mnie do spłacenia jakiegoś długu, wypłacenia jakichś pieniędzy w jakimś czasie, to nie jest tak, że to z automatu jest jakaś przemoc. I podobnie jest w przypadku obowiązku małżeńskiego. Oczywiście taki obowiązek, każdy obowiązek można wykorzystać jako okazję do jakiegoś nękania, na przykład jeśli mam właśnie taki dług i ktoś mi wysyła sto es em esów dziennie, że muszę mu te pieniądze oddać, no to jest jakaś forma nękania i każdy obowiązek bez wątpienia można wykorzystać, znaczy da się wykorzystać w ten sposób, że będzie to patologiczne, szkodliwe, że będzie to jakaś forma przemocy. Natomiast utożsamienie obowiązku z przemocą psychiczną jest jakąś Zadziwiającą i moim zdaniem szalenie niebezpieczną manipulacją. Szymon w swoim materiale, który oczywiście będzie podlinkowany, oprócz tego, że faktycznie przytacza moje słowa, mówi, że ale to jest ostatecznie tylko opinia księdza Bańki, który jest lefebrystą i nie przedstawia nauki Kościoła. A więc do tego koniecznie będę chciał się odnieść najpierw do tych słów, a później pokażę, dlaczego ta tradycyjna nauka Kościoła jest najbardziej zdrowa, jest najbardziej bezpieczna dla wszystkich, dla jednostek i dla całego społeczeństwa. Najpierw kwestia tego, że jest to po prostu tradycyjna nauka Kościoła, zaczynając od samego świętego Pawła, cytat z pierwszego listu do Koryntian. Przepraszam, zdążył mi się w międzyczasie zamknąć, ale zaraz go odnajdę. To jest pierwszy list świętego Pawła apostoła do Koryntian, rozdział siódmy, werset od, wersety od trzeciego do szóstego. Mąż niech oddaje powinność żonie, podobnie też żona mężowi. Żona nie rozporządza własnym ciałem, lecz jej mąż. Podobnie też i mąż nie rozporządza własnym ciałem, ale żona. Nie unikajcie jedno drugiego, chyba że na pewien czas, za obopólną zgodą, by oddać się modlitwie. Potem znów wróćcie do siebie, aby wskutek niewstrzemięźliwości waszej nie kusił was szatan. Ewidentnie święty Paweł mówi tutaj właśnie o spełnianiu obowiązku małżeńskiego, o wzajemnym współżyciu i wskazuje no, jeszcze dosyć ogólnie, ale jednak wyraźnie, że i mąż powinien oddać powinność żonie i żona powinna oddać powinność mężowi. Działa to oczywiście dokładnie tak samo w dwie strony. To jest też bardzo ważna od początku taka istotna różnica pomiędzy chrześcijaństwem i większością systemów moralnych, które faktycznie pomiędzy, pomiędzy płciami tutaj jakieś rozróżnienie robią. Jeśli chcemy później czegoś bardziej konkretnego, teologia moralna Prumera to jest teologia moralna, która była powszechnie używana w seminariach duchownych, w katolickich seminariach duchownych w pierwszej połowie dwudziestego wieku. To jest rozdział, to jest tom trzeci, czyli poświęcony sakramentom w traktacie dziesiątym o małżeństwie, artykuł drugi i pierwsza zasada właśnie o tym traktuje. To znaczy, jeśli którykolwiek z małżonków w sposób racjonalny i na poważnie prosi o spełnienie obowiązku małżeńskiego, druga strona jest zobowiązana do zgodzenia się na wypełnienie tego obowiązku, nawet pod karą grzechu ciężkiego. I tu już od razu widzimy, że Prumer zaznacza, że jeśli jest to prośba racjonalna i na poważnie, i później podaje cały szereg różnych powodów, które mogą w pełni usprawiedliwić taką odmowę. Zaraz sobie przejdziemy do dokładniejszego omówienia tego, jak ta zasada działa i dlaczego jest ona tak dobra dla obu małżonków, dla obojga małżonków. Zaraz sobie przejdziemy do wyjaśnienia, dlaczego ta zasada jest dobra dla obojga małżonków. Teraz ten pierwszy punkt, czyli fakt, że jest to po prostu nauczanie Kościoła, które było przekazywane, nauczane przez niespełna dwadzieścia wieków w historii Kościoła. Prumer to oczywiście nie wynajduje nic nowego, jest to po prostu ciągłość tej nauki. Jeśli weźmiemy jakąkolwiek przedsoborową teologię moralną, to będą one zawierały właśnie takie zasady i tutaj w zasadzie nie ma żadnej, żadnej kontrowersji, podążając za nauką świętego Pawła, podążając później za nauką ojców Kościoła, za nauką scholastyków, to po prostu była powszechnie przyjęta nauka. Dlaczego ona się zmieniła w epoce posoborowej? Dlatego, że weszła tam już nowa filozofia, filozofia personalistyczna. O tym mówiłem dużo w materiale Jan Paweł drugi przeciwko rodzinie ze znakiem zapytania. Jeśli ktoś chce, to znaczy po prostu trzeba wstawić tam znak zapytania, nie jest w tytule wpisany ze znakiem zapytania. Jeśli ktoś jest ciekaw, to zachęcam do zapoznania się z tym materiałem. Jak nie zapomnę, to podlinkuję wam go również. Ten materiał jest taki ściśle, powiedzmy, prawniczy. Traktuje o zmianie prawa kanonicznego. To jest bardzo ważny punkt widzenia, natomiast jeśli chcemy mieć całokształt, to polecam również materiał, całokształt tradycyjnej nauki o małżeństwie, to polecam również nasz materiał Wino z Kany, czyli Kościół domowy jako antykościół, albo jakoś podobnie. Też będzie podlinkowany, na pewno Wino z Kany pojawia się tam w tytule. To jest materiał, który traktuje o sakramencie małżeństwa, o małżeństwie jako sakramencie i to jest ta głębia tradycyjnej nauki Kościoła i te dwa elementy, ten element ściśle prawniczy i ten element taki mistyczny, oba są koniecznie potrzebne, żeby to dobrze zrozumieć. Żeby dobrze tradycyjną naukę o Kościoła, o małżeństwie zrozumieć, która faktycznie została zmieniona. I teraz, teraz dwa słowa, dlaczego jest ona najlepsza, dlaczego, dlaczego jest ona najzdrowsza. Z punktu widzenia takiego zupełnie prosto ludzkiego, zdroworozsądkowego. Otóż może słowo wstępu, skąd ksiądz w ogóle o takich rzeczach wie i dlaczego warto, żeby księża o takich rzeczach mówili. Przypominam, że zawsze, gdy o tym mówię, mówię z punktu widzenia etyki, z punktu widzenia teologii moralnej, czyli nauki o tym, jakie są cele ludzkich działań, co jest moralne, a co nie jest moralne. To jest dziedzina nauki, którą się studiuje, bada i to, że ktoś nie ma konkretnego osobistego doświadczenia w danej dziedzinie uczynków, nie przeszkadza w tym, żeby potrafił wskazać na to, co jest moralne, a co niemoralne, jeśli daną wiedzę posiadł. Poza tym duszpasterze zupełnie naturalnie rozmawiają z ludźmi właśnie o tych kwestiach, również właśnie ściśle małżeńskich kwestiach. Małżonkowie właśnie szukają porad pod kątem etyki, pod kątem teologii moralnej. Jest to zupełnie naturalny element pracy duszpasterskiej i stąd naprawdę kapłani wiedzą z bardzo bliska, jak wygląda życie rodzinne. Bardzo wielu rodzin, bardzo wielu związków, bardzo wiele osób faktycznie przychodzi po porady, chce się dopytać właśnie w kontekście, nie w kontekście praktycznych doświadczeń, tylko w kontekście teologii moralnej, oceny uczynków, czasami właśnie trudnych, skomplikowanych sytuacji pod kątem moralnym. Po tym wstępie od razu um, dwa słowa na ten temat obiecane. Dlaczego jest to tak dobre? Dlaczego ten obowiązek małżeński, podkreślanie, przekazywanie, pokazywanie, że małżonkowie przyjęli, przyjęli ten poważny obowiązek, zawierając związek małżeński. Dlaczego jest to tak bardzo zdrowo, rozsądkowe i potrzebne? Chcemy, żeby ludzie się wzajemnie szanowali. W małżeństwie chcemy, żeby obie strony traktowały się poważnie, żeby one, obie strony okazywały sobie szacunek, żeby obie strony traktowały się z miłością, czyli z silnym pragnieniem dobra drugiej osoby. Przy tych założeniach wydaje się być oczywiste, że w tak ważnej sprawie, jaką jest obowiązek małżeński, jaką jest współżycie małżeńskie, że w tak ważnej sprawie, gdy jedna ze stron prosi o współżycie, druga nie mówi po prostu nie. Wydaje mi się to oczywiste, że miłość bliźniego, sprawiedliwość, szacunek wobec drugiej osoby po prostu wymaga tego, że jest to najzdrowsze rozwiązanie, że jest to właśnie rozwiązanie z szacunkiem wobec drugiej osoby, żeby powiedzieć, dlaczego nie, że na przykład nie, bo jestem bardzo zmęczony, nie, bo dzisiaj w pracy działo się to i to, mam głowę pełną tego wszystkiego, po prostu nie mam siły i głowy, nie, bo jestem taki i taki, nie, bo dzieje się to i to, nie, bo źle się czuję. I wtedy, jeśli obie strony się szanują, jeśli obie strony się kochają, pragną swojego dobra, to ta druga strona, gdy słyszy, że nie, bo właśnie mam taką i taką trudność, bo to i to mi doskwiera, no to jest chętna, żeby tej drugiej stronie pomóc, tak? I wtedy, jeśli mamy właśnie szacunek po obu stronach, miłość małżeńską po obu stronach, jeśli mamy silne pragnienie dobra po obu stronach, no to wtedy ta druga strona nie dąsa się, nie złości, nie chowa jakiejś pretensji w sercu, tylko stara się tej drugiej stronie pomóc. Tak to działa w normalnym, zdrowym, katolickim małżeństwie i uważam, że jest to zupełnie naturalne i naprawdę nie widzę, w jaki sposób niektórzy wyciągają jakieś zupełnie patologiczne wnioski z prostego nauczania o obowiązku małżeńskim. Inaczej będzie, jeśli, jeśli um, Kwestia tej odmowy byłaby taka zupełnie, zupełnie um, dowolna. Na zasadzie, że małżonkowie po prostu jak nie chcą, to nie chcą. Nie, nie. Rozumiemy, że taka odpowiedź będzie naturalnie odebrana jako afront. Będzie, druga strona będzie się zastanawiała, ale co, coś jest ze mną nie w porządku, czy o co, o co chodzi, albo to już tam któryś raz się dzieje, dlaczego. Czuję się wtedy w jakiś sposób odrzucona. No po prostu jest to szkodliwe. Taki wzajemny szacunek w tej relacji wymaga właśnie tego. To jest rozwiązanie z największym szacunkiem, z największą miłością bliźniego. I oczywiście, że tego obowiązku, który małżonkowie przyjmują, żeby wzajemnie sobie, żeby wzajemnie zgadzać się na to współżycie, oczywiście, że tego obowiązku nie można używać do jakiegoś wymuszania. I z tego, co powiedziałem wcześniej, absolutnie nie widzę możliwości, żeby taki wniosek wyciągnąć. Dlaczego? Dlatego, że jeśli wystarczy konkretny, racjonalny powód, no to nie ma możliwości wymuszenia, tak? To jest wtedy oczywiste, jeśli jedna strona prosi, a druga mówi, że nie, bo czuję się, przepraszam, czuję się źle, czuję się źle z jakiegoś tam powodu, albo po prostu nie, bo czuję się, czuję się dzisiaj źle. To nie jest nie, bo nie, tak? To jest jakiś konkretny powód. Jeśli ktoś choruje, jeśli ktoś czuje się, czuje się źle, jeśli ktoś się w jakiś tam sposób nie domaga, przeżył coś bardzo trudnego, musi sobie coś przepracować, to jest to jak najbardziej konkretny powód. Jeśli go wyjaśnia, no to naturalnym jest, zgodnie właśnie z tą zasadą, z tym tradycyjnym katolickim nauczaniem, to jest w pełni wystarczające i w pełni racjonalne, w pełni zgodne z szacunkiem wzajemnym małżonków i jak najbardziej skuteczne do tego, żeby ci małżonkowie nie chowali jakiejś tam zadry w sercu. I oczywiście ta druga strona, która słyszy odmowę, no nikt o zdrowym, zdrowym rozsądku nie będzie w sytuacji, kiedy widzi, że faktycznie powód jest, nie będzie próbował jakoś wymusić tego, tego współżycia. I w zasadzie w ogóle tak, no, uważam próbę wymuszenia za po prostu patologiczną, tak? I nie wiem, jakby wydaje mi się to, mówiłem o tym też w tym szorcie, że jeśli ktoś jakąkolwiek przemoc próbuje stosować, żeby w jakikolwiek sposób do współżycia doprowadzić, no to tam już jest po prostu jakaś patologia. I dlaczego ktoś proste nauczanie o tym, że małżonkowie przekazali sobie prawo do swojego ciała, interpretuje jako jakąś przemoc i jakieś wymuszanie, ja po prostu tego zupełnie nie rozumiem. Jedna rzecz to są nadinterpretacje, inna to są dosłowne kłamstwa, które też w niektórych artykułach się zdarzały, gdzie po prostu wkładano mi w usta słowa, których nie mówiłem, ale jakby to jest kwestia już zupełnie inna. Ta zasada o obowiązku małżeńskim O wspólnym obowiązku małżeńskim, ona najbardziej sprzyja temu, żeby małżonkowie siebie poważnie traktowali, żeby siebie wzajemnie szanowali, żeby nie odpowiadali tak po prostu nie bez powodu, żeby traktowali poważnie swojego współmałżonka i jego prośby i potrzeby. Tak, no bo jeśli jest zawsze możliwość, żeby odmówić, jeśli powód jest konkretny, racjonalny, poważny. Znowu ten poważny nie oznacza, że to jest jakaś hiperpoważna sprawa, to oznacza po prostu konkretny, konkretny powód, a nie po prostu nie. Tak i jeśli taką mamy zasadę, ona bardzo sprzyja temu, żeby małżonkowie siebie wzajemnie szanowali. Mówię to już tam osiemnasty raz, bo wydaje mi się, że jakby tak zupełnie inaczej te rzeczy zostały zinterpretowane niż, niż one po prostu są w rzeczywistości, że nie bardzo rozumiem, czy jest to niewiedza, czy jest to zła wola i nie wiem. Więc nikt nie może użyć tego obowiązku jako próby wymuszenia, no bo jeśli jedna ze stron mówi, że nie, bo jestem bardzo zmęczony, bo przeżyłem dzisiaj to i to i naprawdę nie mam do tego głowy, no to druga strona nie ma prawa powiedzieć, ale ty pójdziesz do piekła, jeśli, jeśli się na to nie zgodzisz. Raz, że to jest w ogóle pomysł, że ktoś w ten sposób będzie do tego podchodził, jest po prostu patologiczny, to znaczy po prostu nie bierzcie takich, takich mężów czy takich żon, tak? No to po prostu jest, jest jakaś, jakieś psychologiczne zwich-, zwichnięcie, że ktoś w ogóle myśli o tym, że to może doprowadzić do czegoś takiego, bo po prostu no, takiego męża czy takiej żony się nie bierze, który słyszy, że jest jakaś trudność i odpowiada w ten sposób, ale no, nie ma prawa w ten sposób odpowiedzieć zgodnie z katolicką nauką, bo właśnie druga strona ma prawo odmówić, jeśli ma ku temu poważny powód. Oczywiście tej zasady można użyć i należy użyć też w ten sposób. Ona oznacza również, że jeśli bardzo często zdarza się ta odmowa spełnienia obowiązku małżeńskiego, że małżonkowie wtedy jak najbardziej powinni ze sobą o tym porozmawiać. Nie właśnie próbować wymusić, tylko porozmawiać ze sobą, dlaczego tak jest, dlaczego w tym związku małżeńskim, po tym jak sobie małżonkowie wzajemnie obiecali, że zachowają wierność małżeńską, dlaczego jedna ze stron nagle nie chce tego obowiązku spełnić, nie chce współżyć. No rozumiemy, że taka sytuacja jest patologiczna i to po prostu trzeba sobie wyjaśnić. I znowu ten obowiązek małżeński, który małżonkowie przyjęli, który był w przygotowaniu przedmałżeńskim, który był omówiony, no to stanowi dobrą bazę do tego, żeby, żeby o tym porozmawiać. Co się dzieje, dlaczego, dlaczego tego obowiązku spełnić nie możemy, czy dlaczego jedna ze stron tego obowiązku spełnić nie chce. No i powody poważne mogą być, to się może zdarzyć, ale na pewno to powinno zostać wyjaśnione, o tym powinno być rozmawiane. Tu też uwaga w związku z materiałem Szymona, który wspomina, co też było podkreśla-, podkreślane w tych materiałach, które Nadinterpretowały albo w ogóle kłamały na temat tego, co powiedziałem. Podkreślały to, że to jest kanał Szkoły Akwinaty, że to jest kanał szkolny. Zwracam na to uwagę, że te treści o obowiązku małżeńskim to są treści przygotowań przedmałżeńskich, a nie katechez dla dzieci. I nasz kanał, pomimo tego, że wywodzi się z, ze stricte takiej, powiedzmy, szkolnej infrastruktury, to znaczy pierwotnie na samym początku, zanim kanał stał się znany, służył do tego, żeby wrzucać jakieś katechezy dla dzieci. To powstało w trakcie pandemii i tam za, zaczęło się po prostu od tego, że to były jakieś zajęcia lekcyjne czy inne katechezy, które, które były, były w ten sposób udzielane. Natomiast on z czasem zaczął żyć własnym życiem i dzisiaj to w ogóle nie jest kanał, który, który w jakiś sposób służy w, w pracy szkolnej, który jest kanałem ściśle szkolnym. Dzisiaj jest on skierowany do zupełnie dorosłych odbiorców, znaczy do zwykłych odbiorców YouTube'a, którzy, którzy na przykład właśnie zadają pytania i konkretne pytania również dotyczące, dotyczące tak, takich rzeczy i dostają takie odpowiedzi. Także to jest, myślę, że jasne, że nie jest to katecheza dla jakiejś, jakichś młodszych dzieci szkolnych, chociaż wydaje mi się, że to, co tutaj mówię, dla nich też nie będzie, jeśli zdarzy się, że, że ktoś tego wysłucha, dla nich też nie będzie w żaden sposób szkodliwe i gorszące. Szymon jest też zgorszony tym, co powiedziałem, że małżonkowie przekazali sobie wzajemnie prawo do swojego ciała i mówi, jak to, czy już nie mają w ogóle prawa do swojego ciała i jest całkowicie w dyspozycji drugiej osoby. No przypominam, że te słowa padają dosłownie w tym cytacie, który na początku przytoczyłem. Żona nie rozporządza własnym ciałem, lecz i mąż. Podobnie też i mąż nie rozporządza własnym ciałem, ale żona. Nie oznacza to oczywiście, że małżonkowie w ogóle już nie mają prawa do swojego ciała i całkowicie je przekazali. Skoro mają prawo odmówić, jeśli jest jakiś powód. Ten powód no, jest ostatecznie zostawiony ich sumieniu, tak, ich refleksji, a więc mają prawo odmówić, jeśli taki dostateczny powód dostrzegają, jeśli ocenią, że ten powód faktycznie jest wystarczający. A więc to oznacza, że jednak, jednak oczywiście prawo posiadają. A co oznacza więc to przekazanie prawa do swojego ciała? Oznacza to oczywiście nie całkowite oddanie tego prawa, także ja już w ogóle nic nie mam i po prostu druga strona może zdecydować o wszystkim. Oznacza to przekazanie tej możliwości, tego prawa do tego, żeby tego współżycia się domagać. Jest to Wy, wyłączne prawo, prawo dane na wyłączność, niedelegowalne, czyli nie można, nie można, nie dopuszcza związek małżeński tego, żeby zostało ono przekazane komuś innemu, również za zgodą drugiej osoby. To jest wyłączne i niedelegowalne prawo, które zostaje, zostaje przekazane właśnie w kontekście spełnienia obowiązku małżeńskiego. A więc znowu nie ma w tym absolutnie nic jakiegoś dehumanizującego, po prostu małżonkowie przekazują sobie wzajemnie prawo do tego, żeby prosić o spełnienie tego obowiązku małżeńskiego. Jeśli ktoś jest zaintrygowany tematem zmian w teologii Kościoła w patrzeniu na małżeństwo, to jeszcze raz polecam materiał Jan Paweł drugi przeciwko rodzinie ze znakiem zapytania. To jest ten aspekt taki prawno-społeczny tych zmian, to znaczy to są omówione zmiany w prawie kanonicznym i później skutki społeczne. Stawiam w tym materiale tezę, że te zmiany w nauczaniu Kościoła właśnie w kwestiach małżeńskich, które dokonały się w latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych dwudziestego wieku, są jedną z głównych przyczyn kryzysu demograficznego, który mamy obecnie w Europie. Jedną z głównych przyczyn. To jest, myślę, że dosyć śmiała teza i dlatego też uważam, że ten temat jest ostatecznie wart dyskutowania, bo warto to moim zdaniem nagłaśniać. Uważam, że personalizm, który wszedł do nowego prawa kanonicznego, faktycznie wyrządził tutaj ogromne szkody, że przesunięcie tych akcentów w tym, czym jest małżeństwo, co jest najważniejszym celem małżeństwa, że przesunięcie tych akcentów doprowadziło do tego, że mamy dzisiaj ten kryzys demograficzny. To jest temat trochę inny, natomiast w tym materiale Jan Paweł drugi przeciwko rodzinie, w tym materiale właśnie o tym traktuję. Bardzo zachęcam osoby, które są zainteresowane tymi zmianami, żeby się, żeby się z tym materiałem zapoznać. Zwracam jeszcze na zakończenie uwagę, że część z tych artykułów, które ukazywały się w internecie, które po prostu mówiły nieprawdę o moich słowach, że jeśli ktoś w nieświadomości napisał nieprawdę, to ma obowiązek to zmienić i odwołać. Zwracam na to uwagę, że wkładanie w czyjeś usta jakichś patologicznych słów, a niektóre artykuły tak robiły, że za to można zostać wezwanym przed sąd za zniesławienie. I ja naprawdę rozważam, czy niektórych bohaterów internetowych w ten sposób nie bratersko nie upomnieć, że, że popełnili błąd. Uważam, że jeden czy drugi internetowy bohater jakby faktycznie został przez sąd zmuszony do tego, żeby swoje słowa odwołać, że jest to po prostu zgodne z miłością bliźniego.
z silną troską o pragnienie dobra drugiej osoby. Pragnę dobra tych osób, dlatego chciałbym, żeby się nauczyły, że, że nie wolno kłamać na temat tego, co inni mówią, że nie wolno obrażać ludzi, używając do tego zmyślonych ich słów, przekręcając ich słowa, przekazując je w sposób ewidentnie nieprawdziwy. Zastanawiam się jeszcze w tej chwili, zobaczę, jak też sytuacja się rozwinie, ale biorę to na poważnie pod uwagę, żeby faktycznie pozwać takie osoby, które nieprawdę w dużych internetowych mediach na mój temat przekazują. Polecam się waszym modlitwom i niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Tyleś, Matko, wycierpiała, Maryjo.